This is my world. Oh, you took the wrong turn. Now you're stuck in my world. Trust me.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem MALCZU Mistrz. To jest MALCZU Mistrz OGAME, odcinek 16 i to jest prezentacja kosmiczna. Można to tak nazwać. Prezentacja kosmiczna, tak? To jest właśnie prezentacja kosmiczna. I chciałbym w tym odcinku pokazać dla osób początkujących, osobom początkującym chciałbym pokazać, co i jak, w co najlepiej na początku inwestować, rozwijać, budować, produkować. To jest taka prezentacja kosmiczna, tak? No i tutaj mamy pierwsza strona, podgląd i nazwa planety. Klikniemy porzuć, zmień nazwę planety, to klikamy na to i tutaj możemy sobie w tym oto okienku wpisać nową nazwę planety, którą sobie właśnie według własnego widzimisię, niekoniecznie planeta matka, ale można w tym oto polu napisać nazwę planety i potem kliknąć przycisk zmień nazwę. Ale jeśli porzucisz swoją ojczystą planetę, od tej chwili przy logowaniu będziesz przekierowany na następną planetę, którą skolonizujesz. Dobrze, tak? Czyli tutaj się nazwę zmienia i porzuca się swoją ojczystą planetę. Ale tego nie porzucajcie ojczystej planety. Jakby co, tylko tutaj w tym oto folderze są nazwy planety, które ja wpisywałem w to pole i potem zmieniałem, nazywałem planetę po swojemu, tak? Czyli tutaj się zmienia nazwę planety i księżyca.
Tylko najpierw trzeba mieć oczywiście ten księżyc. Potem jest zakładka surowce, tak, moi mili? No i tutaj, no już ja mam wyłączone za bardzo te budynki wydobywcze, ale przede wszystkim dla osób, które zaczynają grę, wiadomo, że macie tyle i tyle surowca, to najpierw, moi kochani, najpierw jak możecie, zainwestujcie w elektrownię słoneczną, potem w satelity słoneczne, a potem w elektrownię fuzyjną. Przede wszystkim potrzebna jest energia do produkcji i do wydobycia surowców na każdej planecie. Na Księżycu tego nie ma. Na Księżycu nie wydobywa się surowców. Na Księżycach się surowców nie wydobywa. Tylko na planecie, moi mili. Tylko na planecie, moi kochani, tak? I jak satelita słoneczna co wymaga? To jeśli chcecie zobaczyć, jakie są wymagania podzespołowe na waszej planecie, klikacie drzewko technologii przy ikonce produkcyjnej danego budynku, czy też wieżyczki, czy też statku kosmicznego. Klikamy drzewko technologii, tak? Satelita słoneczny wymaga, tutaj jest jedynka, czyli pierwszy poziom stoczni jest wymagany, i fabryka robotów poziom drugi, tak? Żeby satelity słoneczne produkować, które będą nam dawały moc, energię z okoła naszej planety, z pola grawitacyjnego, który okala naszą planetę, potrzebujemy do satelity fabrykę robotów na poziomie drugim oraz stocznię na poziomie pierwszym. I teraz pokażę Wam, gdzie jest ta fabryka robotów, gdzie ona się znajduje, tak? Ja mam fabrykę, elektrownię słoneczną na poziomie 26, a to się nie przejmujcie, dacie radę też się rozwinąć, dacie radę, kochani moi. Fabryka robotów jest tutaj w zakładce stacja, tak? W zakładce stacja. Ja mam fabrykę robotów na poziomie 10. A potrzeba poziomu drugiego do stoczni. Potrzeba poziomu drugiego fabryki robotów do satelit słonecznych oraz stocznie na poziomie pierwszym. Tak? Tak. Także spoko.
I przede wszystkim, jak będziecie mogli, zanim zaczniecie budować w kopalnię metalu, bądź też kryształu, bądź też paliwa, czyli deuteru, zainwestujcie ile możecie, tak żeby wystarczyło wam na kopalnię, na rozwój kopalni. Zainwestujcie w elektrownię słoneczną, potem w satelity słoneczne, a potem równocześnie rozwijajcie elektrownię fuzyjną. Czyli to, tak? Czyli to. I teraz chciałbym wam pokazać, jak to wygląda na Księżycu, tak? No na Księżycu. Widzicie? To jest mój pierwszy księżyc. Tylko proszę mi go nie atakować, kurde mol, tak? Ja tu kulturalnie, kultura i sztuka na całego. Dobra. Tutaj na Księżycu to właśnie tak wygląda, że jest kopalnia ta 0, kopalnia kryształów 0, kopalnia deuteru 0, elektrownia fuzyjna 0, tak? A Moonmaster 1 stacja. No i tylko jest coś takiego jak właśnie ja mam tutaj fabrykę robotów na poziomie 5, stocznię na poziomie 4, stacja księżycowa na poziomie 3, falanga czujników, jest za mało surowców, ale falanga czujników mam na poziomie 3 i teleporter mam na poziomie 1. Także, a jedyne co tak można, co nie? Jedyne co tak można, to są właśnie na danym księżycu, to są właśnie wieże obronne. Wieże obronne, ja mam lekkie działa laserowe, 2,5 tysiąca. Ciężkie działa laserowe się budują, rozwijają, działa jonowe też mam, także no tak myślę, że tak właśnie tak od wyrzutni rakiet poprzez lekkie działa laserowe i do ciężkich dział laserowych to i dział jonowych, to można te cztery rodzaje wieżyczek rozwijać na danym księżycu. Ja sprawdzę badania tutaj. No niestety nie mogę nic rozwinąć w badaniach, bo to dupa. Stocznia.
W stoczni można na tyle, ile się rozwinie właśnie w stacji stocznię, fabrykę robotów i stację księżycową, to tyle stocznia. W stoczni mogę tutaj co najwyżej produkować ciężkie myśliwce, małe transportery, duże transportery, tak, recyklery, za mało surowców. No i właśnie, jak produkować obronę albo stocznię na Księżycu, moi kochani? No to w ten sposób oto to jest, że po prostu trzeba dostarczać surowce poprzez transportery wysyłane z planety na Księżyc, tak? Tak. No to co jeszcze tutaj? Wejdziemy na iluminację 2. A i jeszcze pokażę wam. Kochani, zaczynacie z jedną planetą. Bez Księżyca, tak? Bez Księżyca. Żeby skolonizować planetę, trzeba mieć rozwiniętą w badaniach astrofizykę. I teraz pokażę wam, o co biega. Widzicie? No to już mam stare poziomy. Co dwa poziomy jest co dwa poziomy jest o jeden punkt więcej maksymalnej ilości kolonii. Czyli na przykład poziom pierwszy 1, poziom drugi 1, poziom trzeci 2, poziom czwarty 2, poziom piąty 3, poziom szósty 3, poziom siódmy 4, poziom ósmy 4, poziom dziewiąty 5 i poziom dziesiąty 5. Jest to dosyć nietypowe zjawisko matematyczne, moi kochani, ale myślę, że w ten sposób, jak będziecie rozwijać astrofizykę, to wtedy będziecie mogli produkować coś takiego, co się nazywa statek kolonizacyjny. Tak. Ja mogę ich wyprodukować 87 na razie, ale nie będę tego robił. Wyprodukuję sobie transportery w liczbie 80. Cyk. Niech się produkują. Niech się produkują. Obrona. A, to jest iluminacja 2. No to też dobrze. Tutaj w iluminacji 0,2 i słuchajcie, pokażę wam, bo na początku inwestujcie w wyrzutnie rakiet, ale jak będziecie mogli, jak tylko rozwiniecie w badaniach technologię laserową na odpowiednim poziomie, to moi mili, klikacie na lekkie działo laserowe, które jest potrzebne na początku I klikacie wymagania przy danym budynku, wieżyczce obronnej, klikacie wymagania. I tutaj widzicie, jest całe drzewko technologiczne. Przede wszystkim laboratorium badawcze poziom pierwszy. Technologia energetyczna poziom pierwszy. Technologia energetyczna poziom drugi. Technologia laserowa poziom pierwszy. Technologia laserowa poziom trzeci. Fabryka robotów poziom drugi. Stocznia poziom drugi. Żeby móc wyprodukować lekkie działo laserowe, to właśnie te wszystkie osiągnięcia trzeba spełnić. Tak, tak. I spoko. Ja obecnie inwestuję w ciężkie działa laserowe. Jak je wyprodukować, to sobie tak samo sprawdzicie w wymaganiach przy danym budynku. Sprawdzicie sobie wymagania. No ja wam pokażę też to. I po prostu, moi kochani, potrzebny jest laboratorium badawcze poziom pierwszy, technologia energetyczna poziom drugi, technologia laserowa na poziomie pierwszym i technologia laserowa na poziomie szóstym oraz technologia energetyczna na poziomie trzecim i potrzebny jest stocznia poziom czwarty, a do stoczni poziom czwarty jest potrzebna fabryka robotów poziom drugi. Czyli tu wszystko macie rozrysowane, a tutaj macie zastosowania. Ciężkie działo laserowe jest warunkiem, nie istnieją tego typu technologie. Informacje tutaj macie o danym budynku, wieżyczce, statku kosmicznym. To warto czytać opisy, technikalia i deskrypcję danego budynku bądź też działa kosmicznego. I albo też statku kosmicznego, albo kopalni, albo satelit słonecznych. Ciężkie działo laserowe to następca lekkiego lasera. Jego struktura została wzmocniona i zbudowana z lepszych materiałów. Jego osłona jest przez to bardziej odporna na atak. Jednocześnie ulepszono także system zarządzania energią i jednostkę sterującą. Dzięki temu ciężki laser jest w stanie skoncentrować skuteczniej energię na wybranym celu. System obrony deaktywuje się po jego znacznym uszkodzeniu. Po bitwie szanse wynoszą do 70%, że uszkodzone urządzenie będzie można znowu doprowadzić do użytku. Punkty strukturalne: 14 400, siła powłoki 190, siła ataku 550.
Tak jest. Ale na początku, moi kochani, inwestujcie w magazyn metalu i inwestujcie przede wszystkim na początku w kopalnię metalu, kopalnię kryształu i ekstraktu deuteru. Ale zanim co, to rozwińcie troszeczkę elektrownię słoneczną, żeby mieć energię na działanie i produkcję kopalni. A potem inwestujcie ile się da w kopalnię metalu, kryształu, deuteru. Deuter jest paliwem, tak jak paliwem u nas jest ropa, czyli benzyna. Kryształ też jest potrzebny, no, ale najbardziej potrzebny, tak jak wielu moich widzów mówi, to są kopalnie metalu najbardziej potrzebne. Najbardziej potrzebne są kopalnie metalu. No. I tak mniej więcej to wygląda. Także cześć i czołem, kluski z rosołem. To była prezentacja kosmiczna. Cześć!